Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie przegląd newsów, przegląd tak zwanego kupuj plotki, sprzedawaj fakty oraz przegląd paru potencjalnych airdropów związanych z Layer Zero oraz Stargate. Zaraz do tego wszystkiego przejdziemy. Standardowo przed zaczęciem odcinka zapraszam Was do opisu. Mamy tutaj link do giełdy ByBit oraz giełdy Binance. Są to dwie giełdy, których używam. Link do moich socjali, Discord, grupa z ogłoszeniami na Telegramie oraz mojego Twittera. Tutaj poprzedni odcinek serii, czy uda mi się zrobić po prostu x10 na kryptowalutach, czyli od 2,5 tysięcy dolarów do 25. Wszystko będzie na YouTubie, bardzo fajne wyniki zrobił, za co bardzo Wam dziękuję. Przypominam, że raz w tygodniu losuję jedną osobę, która skomentuje po prostu film pod jakimś tam, po prostu skomentuje film, dodatkowo subskrybuje mój kanał. No i tutaj Michał wygrał 10 dolarów, także zaraz do niego napiszę i jak tylko dostanę jego adres, to otrzyma swoje 10 dolarów. Także no, komentujcie filmy, no i macie szansę wygrać 10 dolarów. Przypominam właśnie o giełdzie ByBit, najlepsza giełda bez KYC, no i obecnie zero fee, jeżeli tradujecie na spot, więc uważam, że to jest mega sprawa. Dodatkowo w tym tygodniu będę miał coś jeszcze dla Was na Bybicie, gdzie po prostu będziecie mogli zarobić. Ale dobra, no, jak otworzycie sobie konto, zrobicie depozyt do 7 dni, to będziecie mogli otrzymać fajny, fajny bonus. Ale przechodząc już do odcinka, no to tak. Bitcoin, mamy Extreme Fear, możemy zobaczyć, że za ostatni miesiąc tutaj wszystko jest Extreme Fear, mamy wielki strach na rynku dalej. No i tutaj przechodząc na cenę, no to mamy 19 500, jak sobie otworzę 7-dniowy wykres, możemy zobaczyć, ostatnio spadliśmy na 18,5 tysiąca, ponownie potem spadliśmy na 18,5 tysiąca, ponownie. Potem mieliśmy jednodniową, jak to się mówi, wybicie, bo mieliśmy ponad 20 tysięcy dolarów i nacieszyliśmy się tym dosłownie przez parę godzin. No i ponowne spadki na 18,5 tysiąca. No, teraz mamy odreagowanie, dzisiaj było 19 tysięcy, teraz jest 19,5 tysiąca, także coś tam ten Bitcoin nam czasem rośnie, ale czasem spada. No jeżeli chodzi o kryptowaluty, no to tutaj Quant jakieś wzrosty, największe spadki ma Evmos, no i generalnie tutaj nic specjalnego na rynku się nie dzieje, jak o to chodzi. Możemy właśnie zobaczyć, że dalej jest strach na rynku. Ciekawe, czy ten dołek był już za nami, czy nie. Może zrobię o tym kiedyś materiał. Chciałem tutaj poruszyć kupuj plotki, sprzedawaj fakty. Bardzo popularne polecenie, każdy je zna. No praktycznie każdy, co jest w krypto, powinien je znać. No i ostatnio największe wydarzenie na Ethereum. Zobaczcie. To w ogóle co oznacza to wydarzenie? Kupuj plotki, czyli że są jakieś plotki i do tego momentu jakby Ethereum Merge wchodził 15 września. Do momentu 15 września Cały ten Ethereum Merge był w pewien sposób plotką. Oczywiście potwierdzono, że to powiedzmy wchodzi, ale w sensie oficjalnie powiedziano, jak o to chodzi, ale no było to wszystko powiedzmy tutaj, wiecie, to jeszcze nie weszło, jeszcze nie stało się faktem, ludzie do tego podchodzili, że no wkrótce dopiero będzie, zobaczymy, czy się uda i tak dalej. No i cena, możemy zobaczyć, że od tych spadków na Ethereum bardzo odreagowała, bo zrobiła ponad 120%, więc dało się wykręcić bardzo ładny wynik w 2 miesiące na samym Ethereum w bessie. No, następnie potem rynek kryptowalut spadł, Ethereum tutaj spadło, no ale następnie znowu odbiło o 25%. No i potem 15 września, kiedy miał być merge, najpierw odbiło, nie mam tego tutaj na jednodniowych pokazanych, ale najpierw było odbicie samego Ethereum, samo Ethereum poszło do góry, jak już się udał the merge, a potem na wieczór cena spadła. Cena spadła o ponad 10%, czyli dość dużo. W dodatku do dziś cena spadła o kolejne 15%, obecnie cena minus 10, więc od the merge'a, od tej pozytywnej informacji o tym, że the merge wchodzi, Ethereum spadło o ponad 20, no 20-18% w zależności jak to liczyć. Było 1600, jest 1270, no teraz jest 1315. To było na moment pisania tego. Wrzucałem to Wam rano na Telegram. Czemu się tak dzieje? No właśnie dlatego, że wszyscy podeszli do tego, że już się udało, że lecimy to the moon, ale w pewien sposób jak już było to miejsce, ten the merge wszedł, no to powiedzmy rynek na to zareagował, no i ludzie po prostu pozrzucali torby, już to tak nie grzało rynku, no i cena spadła. To samo możemy zobaczyć na Atomie, obecnie Atom USDT, sobie zobaczymy Atom, pomimo mocnej bessy, tak jak wiemy, możemy zobaczyć, że zrobił bardzo ładne odbicie, prawie 200%, a ostatnio tutaj od tych 10 dolarów, no 70% robił tak. Czemu? No bo tutaj niedawno miało wchodzić tak zwane Atom 2.0, trochę podobna narracja jak z Ethereum 2.0, no i rynek pod to grał, tak? Rynek rósł, no bo właśnie będzie wchodzić tak zwane Atom 2.0. Atom 2.0 wszedł chyba wczoraj, czy przedwczoraj, no i możemy zobaczyć, że rynek to wycenia na minus 15%, pomimo że w pewien sposób się przecież wszystko udało. No tak to już działa, jest to powiedzenie, jak najbardziej się to sprawdza, to samo było na Polkadot, gdy wprowadzili parachainy, od razu gdy w ogóle wprowadzali parachainy, to wtedy Polkadot miała swoje ATH i potem już nigdy nie przebiła tego swojego ATH. To samo było na Cardano, wszyscy czekali, zapowiedzieli datę smart kontraktów na Cardano, wszyscy czekali na te smart kontrakty, aż to zostanie wprowadzone i po wprowadzeniu niby lepsza technologia i tak dalej, ale cena spadła i też nie przebiła swojego ATH. Także to tak wstępem takiego Słowa, zdania. Jest to, uważam, bardzo, bardzo cenne, jakby, żeby myśleć o tym wszystkich wydarzeniach, że no kupuj plotki, sprzedawaj fakty, to się naprawdę sprawdza. Praktycznie 99% skuteczności. Też tutaj pozdrawiam Mr. Hyde'a, z którym o tym gadałem, no i powiedzmy doszliśmy, on też powiedział właśnie, że to się praktycznie zawsze sprawdza. No, także pozdrawiamy Mr. Hyde'a. Kolejna rzecz. Polska złotówka to jest kurwa shitcoin, przepraszam. Obecnie kurs dolara kosztuje 4,93, ale możemy zobaczyć, że wczoraj, pewnie wszyscy o tym trąbili, więc też nie będę tam mówił o politycznych rzeczach i tak dalej. Mamy wyciek na tym, nie Gazprom, tylko to drugie, no, na Nord Stream, więc tutaj polska złotówka ucierpiała. No ale generalnie kurs dolara dzisiaj rano jeszcze wynosił 5 zł i 5,6 groszy. Także no rzecz powiedzmy masakryczna, jak o to chodzi. No my będąc w krypto powiedzmy jakoś możemy się cieszyć. No ale konsekwencje to ma takie, że no mamy mega słabą złotówkę, no i wszystko w naszym kraju będzie zdecydowanie droższe, a inflację w Polsce też mamy bardzo piękną, w sensie dużą. Ale dobra, jakby, bo to już wszyscy mówili, też nie chcę się powtarzać na YouTubie z tym, co każdy mówił. Na Telegramie już Wam o tym pisałem, że Do Kwon tutaj, za Do Kwonem została wystawiona czerwona nota. Odpaliłem sobie wtedy shorta, pisałem o tym właśnie na Telegramie, że odpalam sobie shorta na Luna. No potem Do Kwon dodał tweeta, że w sumie to nic mu nie jest, tylko tam pisze sobie kod. No ale potem okazało się, że Do Kwon został aresztowany. Nie wiem, czy jest to w 100% pewne, że on rzeczywiście został aresztowany. Nie widziałem w 100%, czy jest aresztowany, ale generalnie wiemy tutaj, że próbował przesłać bitcoiny na OKX-a i KuCoina, łącznie 5000 bitcoinów, no i w sumie prokuratura mu to zamroziła. Także ciekawe. No tak jak powiedziałem, pisałem wam o tym shorcie na Telegramie. Jak chcecie dołączyć do Telegramu, tutaj macie linka zawsze w opisie. Także bardzo was zapraszam. Dodatkowo w poprzednich filmach rzeczywiście ktoś mi napisał, że wiecie, linki afiliacyjne daję, a nie zawsze daję linki do tego, czego używam podczas odcinka. No i uznałem, że nie będę wam tutaj spamił w tym opisie, żeby ten opis też nie był za długi i tak dalej, pozycjonowanie na YouTubie i inne bzdety, że po prostu na Telegramie będę dodawał film z razem linkami. Myślę, że to też będzie taka fajna, że wy musicie wbić na mojego Telegrama, no a jednocześnie rzeczywiście będziecie dostawać te linki do przydatnych stron, przydatnych artykułów, czy jakiś tam, czego będę używał, żeby jak wam jest potrzebne. Myślę, że to taka fajna może być Wymiana. I tutaj artykuł Mike Novogratz wskazuje błędy popełnione przez inwestorów Luny. Nie chcę już wracać specjalnie do Luny, było minęło, jak o to chodzi, ale lekcja z Luny uważam, że powinna być bardzo, bardzo mocno wyciągnięta. Mike Novogratz inwestował w Lunę chyba po 5 centów jako private sale, potem kupował ją cały czas po 20 centów. No i Luna w pewnym momencie kosztowała ponad 100 dolarów. Mike zresztą zrobił sobie tatuaż. Nie wiem, czy go gdzieś mamy. Nie, nie mamy tego tatuażu. Zrobił sobie go chyba na ręce. Właśnie z okazji, że Luna przebiła 100 dolarów. No i jak wiemy, jak się to skończyło. Pewnie dużo zarobił, ale pewnie dużo poszło się po prostu walić, jak o to chodzi. No i uważam, że warto sobie ten artykuł przeczytać. No i teraz potencjalne airdropy. Tutaj Stargate. Na Stargate, jeżeli zrobicie swapa, tak zwany transfer bardziej, za pomocą z Optimizmu na Matic lub inną sieć, w 100 dolarów USDC będziecie mogli sklejmować to NFT. Starczy zrobić takie coś, przebieracie z tont, na przykład na tont i tu na tej stronie będziecie mogli sobie sklejmować NFT-ka. Akcja trwa do 3 października, także na spokojnie jeszcze jest trochę czasu. No i to jest pod potencjalny airdrop jakiegoś tokena od Layer 0, który oficjalnie ma go nie być, no ale tutaj wiecie, jak to jest. Uważam, że ten token może być, bo sam Stargate ma oczywiście swój token, no ale tutaj te swapy na NFT i te transfery no, mogą rzeczywiście dać nam jakiś token kolejny dla użytkowników, więc uważam, że warto zebrać sobie te NFT. No i kolejną rzecz jest to Chain Protocol, Chain Hop, jest to właśnie taki fajny DEX. W sensie nawet nie DEX, taki bridge powiedzmy, tylko router, który pozwala nam właśnie w bardzo fajny sposób przesyłać sobie środki z jednego chaina na drugi. No i tutaj na przykład z Optimizmu na Arbitrum mogę bardzo łatwo przenieść swoje środki. No i właśnie chciałem to, no i tak potrzebuję to zrobić, żeby tą Arbitrum nową się jeszcze pobawić, więc w tym momencie po prostu na odcinku klikam sobie, że chcę przenieść sobie środki. No i 0,4 Ethereum zostanie po prostu przeniesiony z Optimizma na Arbitrum. Niby już mam pending, zobaczymy, jak to pójdzie. Wszystkie linki dam Wam w opisie standardowo. Jeżeli odcinek się Wam spodobał, dajcie łapkę w górę. Przypominam, że jedna osoba komentująca wygra 10 dolarów. I do następnego odcinka.